Witam Was ponownie ze studia Mini Leja Show. Prace nad monologiem ciągle trwają, ale w międzyczasie chciałbym wyjaśnić jedną sprawę. Jak pewnie zauważyliście, w każdym odcinku Mini Leja Show odnoszę się do Piotrka Szumowskiego, z którego żartuję, bo my mamy bifa między sobą, który jest bardzo poważny, w którego niektórzy uwierzyli, co mnie też bardzo cieszy, ale mamy bifa między sobą, świetnie się nim bawimy, żartujemy sobie z siebie, zaskakujemy się nawzajem. Piotrek Szumowski niedawno mnie zaskoczył, bo nagrał na mnie dissa.
Murem za leją, leja za murem, leje na mur, lemur to chuj. Jebać lemury. Od kiedy szczur rucha nietoperza.
Ja nie mogłem tego tak zostawić. Cios za cios. Zapraszam. Przyszedł czas na odpowiedź na dissa Szumowskiego. W związku z aktualną sytuacją nie mogłem nagrać teledysku, ale będzie wszystko, co ma być w rapowym klipie. Pieniądze, fury, ziomalska miłość, losowe stoki. Lecimy z tym niby beefem.
Trooh Hippi.
Próbujesz się wybić na mnie jak jakiś skoczek. Ja tym skokiem w bok do rapu karierę ci szumo skończę. Przed tobą król Krakowa, ekipa jest za mną. Odwoływałeś występy jeszcze przed kwarantanną. Disować lemury zachciało ci się. Mam wiadomość od lemurów, jebać ciebie lamusie. Te Szumowski spostrzeżenie mam jedno. Masz kilku fanów, ups, pomylili cię ze mną. Trafiam w sedno, mendo, zgłaszam weto, lesbo, jesteś jak Aleppo, skumaj tempo gębo. Hańbisz stand-up, hańbisz rap, hańbisz ministerstwo. A twój diss był słaby jak Wi-Fi w pendo. Na występach martwisz się, czy ludzie w ogóle będą. Twoją roczną trasę robię dziennie na endo. Mondo, mordo, weź włóż kondom. Rozwijasz się jak Radom, a ja kurwa jak London. I spokojnie na dwie zwrotki sobie wejdę. I nie trzeba mi przerwy na refren, ani pomocy kolegów na ficie. Po prostu cię rozkurwię na tym tłustym jak lotek bicie. Na Majku Leja stand-upu nadzieja. Twoja kariera stand-upera to granie frajera. Żarty lidera, bajera, rap jak refreny libera. Szumi jak wyraz dźwiękonaśladowczy onomato. Leja zdolniejszy, ładniejszy i nie mam wszy. Zasób słów mój w chuj ogromniejszy. Nie dziwi mnie, że z braci jesteś ten najmłodszy. Taki zakalec po Julku tylko do adoption. Ha. Każdym punchem cię kasuje, jesteś nudny. Rap uliczny ci pasuje, bo jest brudny. Niższe jak dron, ziom. Weź tak nawin, żeby wskoczyć na twój poziom, muszę wyjebać jak magik. Na YouTubie miałeś swoje 5 minut. Tyle mi zajęło napisanie dissa, synu. Naprawdę nie wiem, kto ogląda Szumowskiego. Jeśli chcesz śmiesznego Piotrka, to włącz Szulowskiego. <laughs> Nie chuja. Nie chuja się w tym nie czułem.